Proszę bardzo. Kolejne pytania? Nie ma. A proszę. Pan Kazimierz chce zadać pytanie Choromański.
Ja w sprawie odśnieżania. Więc rzeczywiście to, co pani radna mówiła, że ten operator jak przyjeżdża, to nie zawsze wykorzystuje moc silnika i w ogóle pługa. Ale to wystarczy porozmawiać, bo akurat do Falent przyjechał teraz przy tej ulicy, ja wychodzę, mówię, co pan tak równo zrobił, a śnieg leży, w ogóle kolei nie ma. No to on zawrócił i zrobił. W każdym razie no, trzeba to jednak
Przepraszam, ja, ja dodam jakby w Pana wypowiedzi już, bo będzie taka sytuacja, że ma jeździć pracownik Urzędu Gminy z tym operatorem pługopiaskarki, także ta sprawa jakby troszeczkę będzie bardziej opanowana i skontrolowana.
I teraz jeszcze chciałem zapytać, na jakiej podstawie, jakie są kryteria rozliczania tego, tych usług? Czy to jest według... Kto to ma potwierdzić, jak, ile kilometrów przejechał, bo to za kilometr chyba się liczy.
To jest ciężko zawsze, co roku mam ten sam problem. Panie wójcie, proszę bardzo.
Znaczy zakres, zakres jest taki, że my wydajemy dyspozycję temu operatorowi na odśnieżanie i wtedy w tej dyspozycji jest to, to czy to mają być pierwsza, druga i trzecia. Oczywiście zawsze to idzie w tej kolejności, ale czy wszystkie kolejności odśnieżania dróg, czy tylko na przykład pierwsza i druga. I w momencie, kiedy on wykona taką, w trakcie wykonywania tej usługi, on jest kontrolowany przez naszych pracowników. Tak jak tutaj pan przewodniczący mówił, są takie dni, kiedy pracownicy nasi jeżdżą z tym operatorem, z kierowcą, no i, że tak powiem, są na bieżąco, widzą, że ten, ten, te drogi zostały odśnieżone. Faktem jest, że jeżeli przejeżdża się tuż po, ewentualnie w niedługim czasie po przyjeździe pługu, no widać dokładnie, gdzie ten pług jechał, a gdzie nie jechał, choćby po tych koleinach, pryzmat, które są utworzone wzdłuż krawężnika. Co do rozliczania, rozliczania on jest oczywiście z kilometra, czyli z kilometra danej, danej usługi. Przy czym każda ta usługa jest rozliczana jakby oddzielnie, czyli płużenie to jest jakaś wartość, sypanie mieszanką piach, sól to też jest jakaś wartość z kilometra i oczywiście sypanie samym piachem też jest odpowiednia wartość.
Panie wójcie, ja mam pytanie tylko takie. Kwota przetargu opiewała na czterysta tysięcy z kawałkiem?
trzysta osiemdziesiąt.
trzysta osiemdziesiąt. Jaka kwota została już z tego jakby no, wykonana?
Około stu tysięcy, sto dziesięć, sto jedenaście.
Czyli mamy około trzysta tysięcy jeszcze na ten czas okresu zimowy, tak?
No, może na ten rok czy przyszły rok?
Ile kosztuje jakby posypanie solą odcinka drogi? Kilometr na przykład.
trzydzieści złotych kosztuje kilometr płużenia, około cztery razy tyle, pięć, sto dwadzieścia, sto trzydzieści złotych brutto chyba solenie. Ale dzwonią do mnie osoby, które mówią, że solenie, dziękują bardzo, że nie solimy, dlatego że to wpływa dość niekorzystnie na przyrodę, naprawdę.
Tu się zgadzam, tylko mają uwagę do tych głównych skrzyżowań, czy wszystkich skrzyżowań, że jednak naprawdę jest bardzo niebezpieczne skrzyżowania. Ten piasek jest niezbędny przy skrzyżowaniach.
Nie, nie, solenie to jest co innego, a piasek
Ale tak, chodzi mi o, przynajmniej o ten piasek, nie chodzi mi o
Znaczy my jakby troszeczkę mniej solimy, ale po prostu jeśli chodzi o usypywanie piachem, jest to czynność, którą mają zlecane no, na bieżąco.
No, tego nie widzę, nie widzę głównie na tych skrzyżowaniach niebezpiecznych.
Przy, tak, przy takiej ilości śniegu to solenie niewiele daje. Przy cienkiej warstwie jakby, albo jak tylko popada jakiś deszcz i zamarza, to rzeczywiście, a przy takiej ilości śniegu jak tam zostaje mimo wszystko.
Przepraszam Państwa, to są teraz pytania już z sali powinny być. Pani Radna, przepraszam, ja zaraz oddam głos, tylko jeszcze z sali.
Może w sprawie tego odśnieżania, to może no, propozycja, której rozmawiałam tutaj z kilkoma sołtysami, dać ogłoszenie na stronie internetowej, wezwać po prostu chętnych mieszkańców, którzy chcieliby swoim sprzętem pomóc w odśnieżaniu miejscowości.
A za te pieniążki?
Za te zaoszczędzone, powiedzmy, pieniądze, coś wtedy może w zamian dla danej miejscowości zrobić.
Pomysł fajnie by to rozliczyć, tu będzie problem. Proszę Pani Radna Szarek, Pan Janusz Hoffman.
Ja w sprawie jeszcze tego odśnieżania nie jest wszystko źle robione. Ostatnio zaobserwowałam y, wczoraj, że bardzo dobrze jak odśnieżał główny ciąg, przy tych wyjazdach zepchnął y, na bok to, co y, jakby zablokował wyjazd. I to trzeba po, po, powiedzieć, pochwalić, bo y, wyjeżdżając z bocznej ulicy w główną, nie popsują kraj, można spokojnie, bezpiecznie wyjechać. I żeby rzeczywiście, jeśli odśnieża główną, żeby mógł przy tych bocznych tak spychać na bok, żeby było łatwiej wyjechać. I to, mówię, nie, nie wszystko jest złe, ale akurat to jest dobre i to trzeba pochwalić, że wpadli na ten pomysł.
Dziękuję, proszę pana radny Hoffman.
A ja odwrotnie właśnie chciałem powiedzieć. Bo, yy, wiadomo, że ja mieszkam przy ulicy Działkowej, ulica należy do gminy Głogę. I ten pług, który jedzie dziewiętnastego kwietnia, bardzo często jest, znaczy on po prostu zawraca. Dojeżdża do końca i pro, proszę tylko właśnie o jedno, żeby on przepchnął tą, yy, ten śnieg pod siatkę działek, tak?
No właśnie teraz tak robią.
Bo bardzo, ale no teraz powiedzmy, no nie zawsze, ale, ale nieraz takim się udaje. Yy, I bardzo często jest tak, że ta zapora taka tego śniegu zostaje właśnie tam na ulicy i no dobrze, że te pługi z gminy Głogę jeżdżą bardzo często i jakoś to tam później to się wszystko ładnie odśnieży. Ale często jest tak właśnie, że zostawia troszeczkę za, za blisko, znaczy tak na jednej trzeciej ulicy i wtedy sobie zawraca, wraca z powrotem dziewiętnastego kwietnia.
Dziękuję Panie Januszu. Proszę pan radny Paczuła.
Proszę.
Panie wójcie, rok temu prosiłem, żeby ulicę Wodną Jakby to liczyć do pierwszej kategorii odśnieżania, bo miesiąc ciężko jezdny, mówię, że mieszkańcy dobierają komunikacji sobie. Ta ulica to po prostu ciężko jest samochodem przejechać, a co innego iść na pieszo, jak już nie ma samochodu. A śpiąc był we wtorek w ciągu pół godziny traktem grocholickim samochód je jeździł cztery razy w tej z powrotem, nie wiem, co to miało znaczyć. Kółko opuszczone i tak jeździł w tej z powrotem.
Działko na ładnie.
Kilometry się zabiją, czy co?
Proszę, panie wójcie, coś w tym temacie?
Ja nie wiem, no ograniczymy jeżdżenie traktem grocholickim, <laughs> ale mówiąc, mówiąc, już, mówiąc już serio, no proszę Państwa, ja jestem, zdaję sobie sprawę z tego, że no jakby kontrola nad tym, jak tam przejeżdża ten pług, że tak przez dwadzieścia cztery godziny na dobę jest niemożliwa.
I przerzucimy na błotną Blaskiem Zieloną. Dobrze.
I czasami zdarza mi się prywatnie, ja, ja jeżdżąc po Raszynie, już jechać za nim i jakoś tam też kontrolować i patrzeć, jak wykonuje swoją, swoje zadania. Też czasami mam obiekcje, czy to posypywanie tym piachem nie jest takie tylko dekoracyjne. I też zwracałem na to uwagę, że, że jakby nie, nie za bardzo widać, a jednak pieniądze są brane takie same, za to, czy to jest dobrze posypane, czy źle.
Dobrze.
Kontrolujemy na bieżąco, naprawdę pracownicy referatu ochrony środowiska mają pełne ręce roboty i pełne uszy, że tak powiem,
Z różnych słów przez słuchawkę telefonu. Dziękuję. Pytania z sali, proszę bardzo. A pan wójt Chmielecki, przepraszam, jeszcze chciał odpowiedzieć.
To wykonawca zrobił to z własnej inicjatywy, ponieważ zakwestionowano mu jakość pracy na ulicy Waryńskiego, Trakcie Grocholickim i Partyzantów. W związku z tym, żeby pokazać, że to działa dobrze, zrobił to za darmo, aby
A, miał pan szczęście, panie radny.